O co chodzi? To znowu krówki? Okej. Teaser Call of Duty Modern Warfare 2, dlaczego by nie? Nie wiemy zbyt wiele, ale dotychczasowe przecieki sugerujące powrót serii na Steama i oficjalna zapowiedź prezentacji rozgrywki dają sporo nadziei. Oto w trakcie pokazu Summer Game Fest 9 czerwca odbędzie się właśnie prezentacja rozgrywki z Modern Warfare 2. Model mikrotransakcji w Diablo Immortal nie znika z radaru wielu osób. Tytuł free-to-play posiada opcjonalne, choć dające o sobie znać zakupy. Kanał Bellular News wyliczył, że pełne rozwinięcie postaci kosztowałoby przy obecnej ekonomii 110 tysięcy dolarów, podczas gdy wymaksowanie postaci za darmo może zająć nawet 10 lat.
That flows swift and sure in one direction.
I oto mamy oficjalne oświadczenie Ubisoftu. Usunięcie z oferty wielu sklepów preorderów remake'u Prince of Persia nie oznacza skasowania projektu. Firma uspokaja, że prace trwają, ale gra nie pojawi się w roku rozliczeniowym 2023, czyli do 31 marca 2023 roku. Problematyczna ta droga nowego księcia i nie wygląda, by miałoby być łagodniej. Sonic Frontiers, nowa gra z kultowej serii, rozczarowała graczy. Nowe dzieło Segi określane jest przez fanów pokojem testowym z dużą pustą mapą z losowo rozrzuconymi asetami. Całość prezentuje się jak fanowska produkcja, ale ziejąca uczuciem fejku i wykorzystania zasobów ze sklepu Unreala. Warto chyba zrobić kilka kroków wstecz. Błąd sklepów spowodował wyciek zarówno edycji, ich zawartości, jak i daty premiery nowej gry twórców XCOM, ale ze stajni Marvela. Midnight Suns ma pojawić się zatem 6 października tego roku i dysponować edycją Enhanced z 5 dodatkowymi skórkami i Legendary z 23 skinami i przepustką na 4 DLC dodającymi bohaterów.
Midnight Suns.
Choć Euro Truck ma już swoje lata, to twórcy nie hamują silnikiem. Do sieci trafił zwiastun kolejnego DLC o nazwie Bałkany Zachodnie. Czesi przygotowali Albanię, Bośnię i Hercegowinę, Chorwację, Kosowo, Czarnogórę, Macedonię Północną, Serbię i Słowenię, a to piękne cudeńko trafić ma w nasze ręce jeszcze w tym roku. No to dziękuję, a wam życzę udanego tygodnia. Hej!